Ponad czterystu zawodników, czterdzieści klubów, cztery kategorie wiekowe. Tak w liczbach przedstawiają się osiemnaste Międzynarodowe Zawody Pływackie o Puchar M T P Delfin Cieszyn, które odbyły się w minioną sobotę. Tego dnia na pływalni Uniwersytetu Śląskiego w Cieszynie można było zobaczyć czołówkę najlepszych zawodników.
Rzeczywiście obsada jest bardzo mocna, ponieważ oprócz ekip z zagranicy, czyli klubów z Czeskiej Republiki Słowackiej, startują zawodnicy z Warszawy, z Poznania, z Wrocławia, z Opola, zawodnicy z województwa śląskiego oczywiście oraz Małopolski. Także naprawdę można powiedzieć, że większość klubów z Polski tutaj jest u nas, aczkolwiek mamy konkurencję, ponieważ w dniu dzisiejszym również są akademickie Mistrzostwa Polski w Poznaniu i zabrakło kilku zawodników, którzy tutaj często startują u nas. Również jest Grand Prix Czeskiej Republiki w Olomoucu i najlepsi zawodnicy czescy no niestety muszą startować w Czeskiej Republice.
To jednak nie wpłynęło na atmosferę i poziom zawodów, który oceniano bardzo wysoko. Matylda Faruzal, zawodniczka M T P Delfin Cieszyn z wieloma osiągnięciami na koncie, w pierwszej konkurencji dziewcząt na sto metrów w stylu dowolnym z drugiego miejsca nie była zbyt zadowolona.
Bo to w sumie nie jest rekord życiowy. Słabiej trochę. Poziom jest bardzo wysoki zawodów.
Mimo iż podczas zawodów dało się wyczuć zaciętą rywalizację pomiędzy zawodnikami, to nie zabrakło również wesołej i przyjemnej atmosfery. Choć jak wiadomo, dla każdego sportowca najprzyjemniejszy moment każdych zawodów to możliwość stanięcia na podium.
Myślę, że nie odstajemy, jeżeli chodzi o jakość, w żadnym wypadku co do zawodów, które są organizowane na terenie kraju, ponieważ jest to elektroniczny pomiar czasu. Niezależnie od tego online jest to tutaj transmitowane to na bieżąco.
O randze tych zawodów świadczy również fakt, iż ponad stu zawodników nie wystartowało ze względu na brak możliwości pomieszczenia tylu osób. Zawody uroczyście otworzył burmistrz Cieszyna Ryszard Macura oraz poseł Rzeczypospolitej Polskiej Stanisław Szwed. Dla portalu Śląska Cieszyńskiego O X kropka P L Marta Szymik.